Wychodzisz z samolotu i natychmiast otacza cię mur pingwinów cesarskich. Popychając się i tłocząc, wszystkie domagają się autografu. Nie, chwileczkę, jest jeszcze gorzej. Uderza cię zimno, jakiego nigdy nie czułeś. Nawet jeśli chroni cię ponad 9 kg zimowego sprzętu, lodowaty wiatr i tak wszędzie się wedrze. Oślepiające światło słoneczne razi cię w oczy, ale wcale nie pomaga się rozgrzać. Tak, to jest twój pierwszy dzień na biegunie południowym. Nie było łatwo się tu dostać. Gotowy do rozpoczęcia nowego życia w najbardziej odległym miejscu na świecie, poznajesz koordynatora misji. Chwytasz bagaż i rozglądasz się dookoła. Widzisz swoich towarzyszy. Wszyscy musieliście przejść te same rygorystyczne testy fizyczne i psychologiczne, aby przygotować się do przebywania w tym wyjątkowo wymagającym środowisku. Zespół musiał upewnić się, że wszyscy macie to, czego potrzeba, by przetrwać i poradzić sobie z miesiącami odosobnienia, wyjątkowo niską temperaturą i odmiennym cyklem dnia i nocy. Na biegunie południowym słońce wschodzi i zachodzi tylko raz do roku. Nie wspominając nawet o sprawdzianach fizycznych, które trzeba zaliczyć. Naukowcy muszą być absolutnie zdrowi i w doskonałej formie, gdy wyruszą w podróż, ponieważ na stacji jest zazwyczaj tylko jeden lekarz. Z początku wahasz się, nie widząc w zasięgu wzroku nic poza bezkresną lodową pustynią, ale już po chwili dostrzegasz w oddali duży budynek. To stacja badawcza Amundsen-Scott na biegunie południowym. Po długim marszu przez głębokie zaspy śniegu w końcu docierasz na miejsce. Jeden krok przez próg i natychmiast przestajesz dygotać się z zimna. Jest ciepło. Tak ciepło, że wszyscy chodzą w krótkich rękawkach. Można niemal zapomnieć, że to najzimniejsze miejsce na Ziemi. Jesteś zaskoczony, jak wiele osób cię wita. I nie są to pingwiny. Ci naukowcy stacjonują tu przez całe lato, prowadząc badania w ekstremalnym klimacie bieguna południowego. Podczas oficjalnego powitania w sali konferencyjnej odbywa się pokaz slajdów. Przedstawione zostają podstawowe zasady, które mogą okazać się bardzo pomocne, gdyby sprawy miały potoczyć się niezgodnie z planem. Wszystko jest zorganizowane, od zaopatrzenia po zarządzanie odpadami. Stacja poddaje recyklingowi wszystko, co się da, nawet różnego rodzaju baterie. Jeśli czegoś nie da się powtórnie przetworzyć, jest wysyłany statkiem przez ocean na wysypisko w Ameryce. Po zakończeniu prezentacji koordynator odprowadza cię do twojej sypialni, którą od teraz będziesz na czas swojego pobytu nazywał domem. Jesteś podekscytowany. Masz zamiar podzielić się wiadomościami z rodziną i przyjaciółmi, opowiedzieć im, jak niesamowicie jest na biegunie południowym. Na szczęście stacja ma dostęp do internetu. Ale gdy tylko otworzysz YouTube i klikniesz na film, na monitorze zaczyna kręcić się dobrze znany znak buforowania. Brak satelitów nad Antarktydą oznacza, że przez jakiś czas będziesz musiał przyzwyczaić się do wolnego łącza.
Z okna widać śnieżny krajobraz rozpościerający się po horyzont. W odróżnieniu od wybrzeża kontynentu, biegun południowy jest całkowicie pozbawiony życia. Żadne rośliny ani zwierzęta nie są w stanie przetrwać ekstremalnych warunków panujących tak daleko w głąb lądu. Nie licząc sporadycznych ptaków, które wiatr zwiał z obranego kursu, cały obszar to po prostu opustoszałe morze lodu. Stacja Amundsen-Scott wznosi się osamotniona pośrodku tej pustyni. Potrzebuje ona najróżniejszego rodzaju pracowników, by działać w tym wyjątkowym środowisku. Kucharze, hydraulicy, elektrycy, lekarze i inni specjaliści są niezbędną częścią zespołu dbającego, aby wszystko funkcjonowało jak należy, a naukowcy mogli prowadzić swoje badania. Jesteś mile zaskoczony tym, jak dobre warunki życia zostały zapewnione wszystkim pracownikom. Oczywiście na stacji znajdują się standardowe pomieszczenia badawcze i laboratoria, ale jest tu także wiele sal przeznaczonych do rozrywki. Jest nawet boisko do koszykówki, na którym drużyny reprezentujące różne piony regularnie ze sobą rywalizują. Więcej, są też osobne pomieszczenia przeznaczone na działalność artystyczną, także granie na instrumentach. I, co najważniejsze, jest dentysta, który pilnuje, by zęby nie popękały ci od tego ciągłego szczękania. Nie zapominajmy o stołówce, która serwuje wyśmienite dania z całego świata. Masz ochotę na pyszną zieloną sałatkę? Wystarczy udać się do lokalnej szklarni po świeże owoce i warzywa. Znajdziesz tam pomidory, awokado, sałatę, a nawet owoce tropikalne. Niewykluczone, że ta szklarnia to również miejsce o największej wilgotności na całym tym kontynencie. To niesamowite, ale jest tak wydajna, że może wyprodukować około 9 kg zdrowych rarytasów tygodniowo. Nie musisz się też obawiać problemów z niedoborem wody. Stacja dosłownie stoi na niemal niewyczerpalnych zasobach słodkiej wody. Zespół po prostu doprowadza lód do specjalnie skonstruowanych generatorów, które topią go i filtrują do postaci czystej wody zdatnej do picia. Jeśli ekstremalny klimat sprawi, że się zestresujesz, możesz po prostu wybrać się do sauny. Oczyszczanie organizmu na biegunie południowym to doświadczenie jedno na milion. No dobrze, znasz już stację i wiesz, jak z łatwością się po niej poruszać. Pora zabrać się do pracy. Na stacji naukowcy zajmują się głównie astronomią, bo krystalicznie czyste antarktyczne niebo pozwala im uchwycić niesamowite obrazy przestrzeni kosmicznej. Antarktyda idealnie nadaje się do takich zdjęć, jako że jest to najsuchsze miejsce na Ziemi. W atmosferze praktycznie nie ma pary wodnej. Ty jednak przybyłeś tu z innego powodu. Na stacji prowadzi się również badania aktywności wulkanicznej. Naukowcy odkryli 91 wulkanów ukrytych pod pokrywą lodową Antarktydy. Twoje zadanie polega na pobraniu próbek z jednego z nich.
Gdy tylko wychodzisz na mróz, zęby zaczynają ci na powrót szczekać z zimna. Na szczęście nie jest nawet blisko do rekordowo niskiej temperatury, jaką tu odnotowano, to jest minus 85 stopni Celsjusza. Na biegunie południowym potrafi być tak zimno, że gdyby wziąć szklankę wrzątku i wyrzucić wodę w powietrze, ta zamieniłaby się w lód, zanim nawet spadłaby na ziemię. W takich warunkach opuszczenie stacji najpewniej nie byłoby nawet możliwe. Najwyższa temperatura zarejestrowana na biegunie południowym wynosiła minus 12 stopni, a był to środek lata. Powoli zbliżasz się do docelowego miejsca. Zaczynasz zauważać zmiany w krajobrazie. Wokoło szczyty wzgórz. Im bliżej wybrzeża, tym więcej zwierząt. W oddali widać nawet stado pingwinów. Rozglądasz się po okolicy. Szukasz w zasięgu wzroku ogromnej góry tryskającej lawą, ale nic takiego tu nie ma. To dlatego, że wulkan znajduje się pod tobą. Stanowi część gigantycznego lądu ukrytego pod lodem. Lodem, który stanowi wizytówkę tego kontynentu. Antarktyda wygląda wprawdzie jak gigantyczne morze lodu, ale w rzeczywistości pod spodem znajduje się ogromny kontynent. Oznacza to, że są tam wulkany, góry i doliny, tak jak na każdym innym kontynencie. Naukowcy odkryli ostatnio, że lądolód Antarktydy kryje najniższy punkt na Ziemi, a także masywne łańcuchy górskie. Wybuch któregokolwiek z tych wulkanów spowodowałby roztopienie ogromnej masy lodu powierzchniowego i jego napływ do oceanu. To znacznie podniosłoby poziom wody, skutkując zatopieniem obszarów nadbrzeżnych na całym globie. Zmiana składu wód oceanicznych zagroziłaby wodnemu ekosystemowi. Na szczęście wszystkie wulkany Antarktydy są obecnie uśpione, więc możesz bez obaw zacząć swoją pracę. Rozkładasz sprzęt i zaczynasz kopać. Razem z zespołem rozstawiacie niewielki namiot, by względnie się ogrzać podczas monitorowania postępów pracy na przenośnych ekranach. Burczy ci w brzuchu, więc przeszukujesz bagaż w poszukiwaniu spakowanych kanapek. Z oczywistych względów lodówka turystyczna nie jest tu potrzebna. Zwabione zapachem ptaki zaczynają krążyć wam nad głowami. Kładziesz się spać. Trzy warstwy ubrań zdają się nic a nic nie grzać. Zakładasz na siebie kolejne ciuchy i mocno zapinasz namiot, żeby złapać odrobinę snu. Silny wiatr szarpie płachtą namiotu. Zdaje ci się, że słyszysz jakiś groźny pomruk z oddali. Z początku wpadasz w panikę, ale w końcu do ciebie dociera, że na Antarktydzie nie ma przecież niedźwiedzi polarnych. W ogóle nie ma żadnych dużych drapieżników. Możesz spać spokojnie. Rano niebo wygląda identycznie jak w nocy. Na tym kontynencie każdy dzień trwa 6 miesięcy. Skończyłeś pracę, więc możesz spakować sprzęt i ruszać w mozolną podróż powrotną do stacji. Po kilku godzinach docierasz do bardziej znajomych sobie równin bieguna południowego, a chwilę później do ciepłego, przytulnego budynku stacji badawczej.
Początek pobytu okazał się wielkim sukcesem. Być może twoja praca pomoże nam zrozumieć nieco więcej na temat tego tajemniczego kontynentu. Ale pod pokrywą lodową z pewnością kryje się jeszcze wiele niespodzianek. Kto wie, co takiego znajdziemy tam w przyszłości.